Siemaneczko, z tej strony Nikodemiko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować plugin na rangi. Jeśli jesteśmy już na naszym Aternosie, to oczywiście, żeby instalować pluginy, trzeba zmienić silnik na PaperBukkit, najlepszy, yy, najlepszy Spigot Bukkit moim zdaniem. PaperBukkit też jest spoko, ale Spigot moim zdaniem jest lepszy. I wybieramy sobie wersję, jaką chcemy mieć na serwerze. Ym, I naszego Spigota ym, instalujemy. Jeśli już mamy Spigota i tutaj jest napisane Spigot albo Paper M C, no to są dobre, to nie musicie zmieniać. I teraz klikamy tutaj w zakładkę pluginy, wpisujemy Power, y, Power Ranks, Power i to pierwsze, Power Ranks. Mm, Power Ranksa klikamy i pobieramy na naszą wersję. Jeśli już pobraliśmy, to teraz y, odpalamy nasz serwer. Więc widzimy się za chwilę, jak się odpali nasz serwer. Dobra, gdy już jesteśmy na naszym serwerze, y, to teraz tak, bierzemy sobie, proszę bardzo, y, rangi. Y, dobra, wpisujemy P R, add, y, nie, create, rank. Wpisujemy nazwę, jaką chcemy zrobić. Tu już S V P zrobiłem, V I P-a zrobiłem, ale dodam jeszcze S V P-a. Proszę bardzo, mamy S V P-a. I teraz tak, żeby zmienić mu kolor, to musimy wejść, bo jakby mamy już tą rangę, nie? Możemy sobie dać um, P R to add sub, sub rank, wasz nick i tutaj tą waszą rangę, jaką chcecie. I teraz mamy tą rangę, ale ona jest tylko szara. I żeby ją zmienić, to teraz wpisujemy tak, ukośnik P R set prefix um, i dajemy tą rangę, na której chcecie zmienić kolor. I teraz wpisujemy um, Q osiem, takie coś. I wpisujemy kolor, jaki chcemy. Będziecie mieli stronkę w opisie i tutaj mamy kolor, jaki chcemy dodać do rangi. Powiedzmy, tu chcemy dodać to z dwójka, no, no to teraz wpisujemy to. Dwójka i wpisujemy nazwę rangi S V I P i wtedy na końcu wpisujemy Q osiem to. I proszę bardzo, mamy zieloną teraz y, rangę. I teraz tak możecie z wszystkimi kolorami. Przypnę wam jeszcze raz, mówię, że w opisie macie link, link do tej stronki. Tutaj macie wszystkie takie kolory, takie, naj, takie najlepsze kolory. Macie i sobie możecie je użyć. No i słuchajcie, no to już będzie tyle. To jest koniec poradnika. Yy, no, to już będzie na tyle. Jeszcze tak, yy, dobra, teraz P R. Jeszcze może w sumie wam coś. D, Del, Del Superrank. Mielonki, mój nick. I teraz zdejmujemy sobie rangę, którą mamy na sobie. Można zdjąć po sobie tą rangę. I nie mam tej rangi. Żeby ją usunąć, bo też było dużo takich pytań. Więc dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku z poradników na Aternosie. To pa, pa.